Ze mną pan burmistrz tego, tej gminy, tego miasteczka, Wiesław Janiszewski. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej, dwadzieścia lat województwa śląskiego w Unii Europejskiej, a dwadzieścia lat też Czerwionki-Leszczyn w Unii Europejskiej. I oczywiście o tych dwudziestu latach sobie tutaj porozmawiamy, ale żeby tak naprawdę zacząć tę rozmowę, trzeba się cofnąć jeszcze o cztery lata, czyli do dwutysięcznego roku. Wtedy likwidacja kopalni Dębieńsko. Bardzo ważne z punktu chyba ze wszystkich stref życia lokalnej społeczności wydarzenie. No właśnie, co wtedy działo się tutaj, jak ważne to było zdarzenie dla mieszkańców Czerwionki-Leszczyn i, i, i całej okolicy tak naprawdę.
Tak, rok dwa tysiące dla, dwutysięczny dla gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny, dla ponad czterdziestu tysięcy mieszkańców, to zamknięcie kopalni, żywicielki, matki żywicielki można powiedzieć, dla większości mieszkańców tej gminy. To likwidacja ponad dwa i pół tysiąca miejsc pracy. To przede wszystkim obawy, to poszukiwanie dróg rozwoju, ale jednocześnie widać, to było wśród mieszkańców obawa, można powiedzieć troska o przyszłość, na pewno duży stopień pauperyzacji. To wszystko no, powodowało takie ogólne społeczne przygnębienie, które no, towarzyszyło przede wszystkim zamknięciu zakładu pracy. W tej atmosferze, która towarzyszyła mieszkańcom, można powiedzieć rok dwa tysiące czwarty, czyli rok wejścia Polski do Unii Europejskiej, to, to także czas takiego, takiej nadziei, nowego otwarcia, także poszukiwania nowych dróg rozwoju. W tym czasie także rozpoczęto realizację ważnego zadania. Zadania nie tylko lokalnego, ale można powiedzieć regionalnego, ponadregionalnego, to jest budowa autostrady. Ona też jest związana ze środkami zewnętrznymi. W tym czasie funkcjonował komitet sterujący, który przygotowywał cały, całą procedurę budowy autostrady i między innymi wskazywał, gdzie będą zjazdy. Tak się składa, że miałem przyjemność pracy w komitecie sterującym, włącznie z moimi poprzednikami, i udało się dla, dla gminy wywalczyć dwa zjazdy. To w, no, w dalszej perspektywie pokazało, że to był taki strzał, w, w, można powiedzieć, w dziesiątkę, ponieważ to był taki nowy impuls dla, dla gminy. Już bezpośrednio oczywiście związany z tym, że z jednej strony otwarcie na Europę, na Europę Zachodnią, a jednocześnie możliwość pozyskania środków zewnętrznych. To także szukanie nowych rozwiązań, jeśli chodzi o przygotowanie urzędu, pracowników na możliwości pozyskania środków zewnętrznych, budowa, budowa nowych struktur, jeśli chodzi o, o wydziały, między innymi Wydział Pozyskania Funduszy Zewnętrznych, ale także duży obszar taki promocyjny gminy, bo tereny zjazdy, zjazdów z autostrad to tereny, które można było przeznaczyć na specjalną strefę ekonomiczną. Czyli to już jest ten obszar, który dotyczył braku miejsc pracy. W roku dwa tysiące dwunastym, trzynastym stworzono specjalną strefę ekonomiczną i w roku dwa tysiące piętnastym już zagościła na terenie gminy pierwsza inwestycja, firma Tenneco, która dzisiaj zatrudnia już blisko tysiąc pracowników. Można powiedzieć, rozpoczęliśmy odbudowę miejsc pracy dla, dla mieszkańców. To jest ta, można powiedzieć, nowa perspektywa, którą, no, myślę, w sposób dobry, bardzo dobry udało nam się wykorzystać.
Bo zjeżdżając z tej autostrady, pośród, no, autobany tutaj u nas, widzimy oczywiście hołdę, czyli tą pozostałość po przeszłości, ale jeżdżąc po mieście, po, po całej tutaj okolicy widać bardzo dużo tych słynnych tabliczek informujących o dofinansowaniu europejskim z flagą Unii Europejskiej, z nazwą, jaki to był fundusz, czy jaki to był program. Czy właśnie te dwadzieścia lat, gdzie pan prawie jest przez te dwadzieścia lat burmistrzem miasta, udało się wykorzystać właśnie ze względu na, na to wsparcie unijne, że no, może pan dzisiaj powiedzieć, że zrobiło, gmina, pan, urzędnicy, radni zrobili wszystko, żeby jak najwięcej tych unijnych środków tutaj spłynęło.
Ja myślę, że sami mieszkańcy gminy, ale przede wszystkim ci, którzy tą gminę odwiedzają, goście, widzą, że, że, że mamy duży rozwój, dużą perspektywę rozwoju. Można powiedzieć, że kopalnie przypominają tylko dzisiaj trzy stożki. Zresztą charakterystyczna rzecz, ona myślę była także fundamentalna, że w, w momencie otwarcia na możliwości unijne stworzyliśmy strategię rozwoju gminy. Ta strategia oczywiście zakładała rozwój gminy, ale już bez kopalni, maksymalnie z możliwością pozyskania wszystkich tych środków, które pozyskać było można. Tak jak już wspomniałem, byliśmy na to przygotowani także organizacyjnie. Poszczególne wydziały przygotowywały projekty, no, po to, żeby te środki wykorzystać. Szereg zadań, bo i środków dużo. Kwota środków zewnętrznych to jest ponad sto dwa miliony złotych. Zadania realizowane w całej gminie to jest sześć sołectw, cztery dzielnice miejskie, kilkanaście milionów złotych na rewitalizację społeczną i można powiedzieć taką funkcjonalną zameczku w, w Leszczynach. To środki finansowe na zewnętrzne na rewitalizację zabytkowego osiedla Familoków. Można powiedzieć perełki, jeśli chodzi o architekturę. Dzisiaj Familokami, familoki to nasza duma, ale jednocześnie taki element promocyjny dla gminy i miasta. W ten obszar na pewno będziemy jeszcze, czy na ten obszar pozyskiwać środki, środki zewnętrzne. Niedokończona hala sportowa, w jej miejsce, czy na jej, na jej miejscu powstaje Centrum Kulturalno-Edukacyjne, zagospodarowane tereny pod halę targową, to, to remont kąpieliska, to budowa sal gimnastycznych, przedszkoli. To, to są takie, można powiedzieć, obszary inwestycyjne, zadaniowe, ale także i obszary tak zwane miękkie, pozyskanie środków na doposażenie urzędu, szkół, przedszkoli, zakładów pracy. To dwieście komputerów dla placówek oświatowych, to sto komputerów dla urzędu, to wdrożenie nowych technologii. To także duży obszar, który dzisiaj jest związany z energią odnawialną. Jesteśmy, można powiedzieć, liderem, jeśli chodzi o pozyskanie środków zewnętrznych na ten cel. Bardzo duże zadanie, dwadzieścia dwa miliony złotych, instalacje fotowoltaiczne plus pompy ciepła, siedemset sześćdziesiąt beneficjentów skorzystało z tego obszaru. To inwestycja w oświetlenie, ponad czterysta lamp. Jesteśmy w tym obszarze także, także liderem. To środki na termomodernizację, na rewitalizację. Także patrzymy na Unię, środki zewnętrzne także w, w perspektywie. Stworzyliśmy strategię rozwoju dla gmin powiatu rybnickiego, gdzie jesteśmy liderem. Tam czekają na nas duże środki dla ponad pięciuset kolejnych instalacji fotowoltaicznych. To środki na O Z E, na rewitalizację. To budowa także centrum przesiadkowego. Można powiedzieć, perspektywa, która została już otwarta, to, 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 to środki z, z K P O. Na tą okoliczność jesteśmy przygotowani. Wiemy o tym, że, że te środki już są.
To nie tylko K P O, ale także Fundusz Spójności. Wiemy, że trzeba je wykorzystać do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jesteśmy, patrząc na to z perspektywy tych zadań, które realizowaliśmy, wszystkie zadania żeśmy rozliczyli, czyli wdrożyliśmy i to pokazuje na, na to, że jesteśmy skuteczni, jesteśmy efektywni, bo, bo dzisiaj no, jest ważne takie stwierdzenie, nie tylko być może nawet najłatwiej pozyskać środki finansowe, ale gorzej je wykorzystać i, i gorzej je rozliczyć. My w tym obszarze jesteśmy, można powiedzieć, bardzo skuteczni.
Czy bez tych stu dwóch milionów przez te wszystkie lata Czerwionka-Leszczyny byłaby w tym miejscu, w którym się aktualnie znajduje?
No oczywiście to, co, co przedstawiłem, to, to bez środków zewnętrznych tego, tego rozwoju na pewno by w takim zakresie nie było. Stąd jest to olbrzymi impuls, impuls finansowy, który, czy olbrzymie środki finansowe, które dały taki impuls rozwoju naszej gminy, można powiedzieć takiej nowej, nowej perspektywy. To także jakiś rodzaj, powiedziałbym, bezpieczeństwa, bo, bo musimy mówić o tym, że to wszystko nie sprowadza się tylko i wyłącznie do, do środków finansowych. To, to obszar wymiany kulturalnej, to obszar wymiany młodzieży, to także to wszystko, co jest związane z integracją, jeśli chodzi o, o mieszkańców Unii, ale to także kwestia bezpieczeństwa. Dzisiaj, patrząc na wydarzenia na granicy wschodniej, wiemy doskonale, że bez wojsk NATO nasze bezpieczeństwo byłoby, no, można powiedzieć, zdecydowanie mniejsze. Stąd ja widzę, można powiedzieć, same w tym obszarze plusy, przy jednoczesnym zachowaniu tego wszystkiego, co jest charakterystyczne dla, dla, dla naszej małej ojczyzny, dla, dla Śląska. Zwyczaje, obyczaje, to wszystko, co jest związane z, z naszym życiem tutaj na, na Śląsku. To nam nie przeszkadza być Ślązakiem, Polakiem, ale jednocześnie być, być także przedstawicielem tego, tej, tego, tej dużej grupy państw unijnych.